Mariusz Walter spocznie w grobowcu obok przyjaciela. Razem stworzyli telewizję TVN. Twórca TVN Mariusz Walter spocznie na zabytkowym wilanowskim cmentarzu. W jego centralnej części znajduje się kaplica, w której to pochowane zostaną prochy Waltera. Poza rodziną słynnego biznesmena, w kaplicy spoczywa jego bliski przyjaciel. W pogrzebie Mariusza Waltera wzięło udział wiele znanych osobistości. Wśród żałobników znaleźli się m.in. Jerzy Owsiak, Monika Olejnik, Tomasz Lis, Tomasz Sekielski, Anita Werner, Oliwier Janiak, Juliusz Braun, Maciej Mazur, Szymon Hołownia, Lew Rywin, Maja Komorowska, a także Kinga Rusin. Pogrzeb Mariusza Waltera. Twórcy TVN żegnają tłumy celebrytów, zdjęcia. Urna z prochami Mariusza Waltera po zakończonej mszy transportowana jest na zabytkowy cmentarz założony w 1816 roku z inicjatywy Aleksandry z Lubomirskich Potockiej. W XIX wiek wzniesiono tam kaplicę, w której ścianę wbudowana została tablica z napisem grób rodziny Walterów. Spoczywa tam m.in. siostra Mariusza Waltera. W 2009 roku w tym samym miejscu pochowano również Jana Wejcherta, współzałożyciela grupy IT i telewizji TVN. Dwóch przyjaciół od tej pory będzie spoczywać obok siebie. Przedsiębiorcy poznali się w 1976 roku i organizowali przez 4 lata pokazowe mecze tenisisty Wojciecha Fibaka. 8 lat później Mariusz Walter i Jan Wejchert podjęli decyzję o założeniu wspólnego przedsiębiorstwa IT. Na początku produkowali chipsy, potem sprowadzali sprzęt elektroniczny z zagranicy i dystrybuowali kasety VHS. Wreszcie w 1997 roku założyli razem komercyjną stację telewizyjną TVN. U Wejcherta już na początku lat 90. zdiagnozowano białaczkę. Zmarł 31 października 2009 roku w wyniku powikłań i sepsy po silnej infekcji bakteryjnej. Tu spocznie twórca TVN, Mariusz Walter. To zabytkowa kaplica arystokratycznej rodziny. Stanisława Ryster wspomina Mariusza Waltera. Jakim był szefem.